Robimy to?
Może dystansu? 25? Poczekaj, bo mi z tyłu idą dziewczyny z mopem.
No, bo weszły w kadr. Cicho, cicho, cicho.
Ale my otwieramy dopiero.
Ty możesz dmuchać?
Rozmawiam, tak?
To rzucamy? Widzę. Wybuch! Pół! O, widzisz te.
Czyli czarny. Nie.
Szczęścia.
Co to jest? Gogle?
No. Jedziesz, jedziesz.
Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Zerknęłam na ciebie.
No, zobacz.
Słowa, żeby później tego nie było z backstage'u, nie? Zdrówko.
Dawaj, dawaj. Jeszcze smutniejsza, jeszcze smutniejsza. Gabrysia.
Ja tylko po sznurki. Nie, dzień dobry, powiem dzień dobry.
A to na wesele kasujemy.
Że możesz, moją możesz być.
Tak, dobrze. Płacz jeszcze, płacz. <laughs> No to róbcie, aż wyjdzie, nie? Powoli.
Bo tak wstaję z tyłka jakby.
Nie przeszkadza. O tak, o tak! <laughs> Jeszcze się pozachwycaj, proszę. O, o.